No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Oceniam Was. Jak widzicie, dzisiaj siedzę w jakimś dziwnym takim pudełku. To jest chyba hitbox, mam takie wrażenie. I prawdopodobnie wyłącza się to za pomocą skrótu F3 i B. Tak, dokładnie. Wiecie, tak tutaj zauważyłem. Od razu na samym starcie. I widzę, że tutaj fajny system jest zastosowany do robienia takich jakby laserów na tej mapce. Ale dobra, przejdźmy może już do tej właściwej części <laughs> mapy, bo tutaj zacząłem od razu z takim off-topem, czyli totalnie poza tematem. Mamy tak. Czy znasz komendy Minecraft? Autor Piki Games, czyli mapka kolejna typu czy znasz komendy, czyli użyj komendy w odpowiednich miejscach. No i od razu bez przeciągania przypomnę wam o tym, że możecie oceniać ten odcinek za pomocą łapki w górę lub w inną stronę. Ja oczywiście preferuję tą łapkę w górę, nie musicie robić jeszcze tego teraz. Pamiętajcie, żebyście po prostu pamiętali o tym no, gdzieś w trakcie tego odcinka i przycisnęli, jak tylko nadejdzie według was na to czas. Uwaga, zaczynamy. Summon, czyli pierwsza komenda, którą mamy tutaj do zrobienia. To co, tutaj jest przycisk, tak? I mam w takim razie przywołać coś z tego, co rozumiem. Dobra, no to tutaj możemy zrobić to w bardzo prosty sposób, słuchajcie. Przede wszystkim musimy sprawdzić, w którą stronę tutaj mamy ten kierunek. Jak widzicie, teraz tutaj przybliżyłem specjalnie dla was. Jak patrzę w tą stronę, czyli w stronę guzika z tego miejsca, to mam towards positive x, czyli pozytywną oś x-ów, nie? I muszę w tą stronę przyzwać jakby o dwie kratki dalej. Mogę to zrobić za pomocą komendy summon i tutaj o, przy tyldach dać dwójkę i na przykład przyzwiemy sobie armor stand. W ten sposób moglibyśmy to zrobić. To jest jedna opcja, ja sobie to zapiszę, a druga opcja to jest tak samo summon armor stand. I tylko tutaj musimy dodać sobie do osi X o dwie kratki dalej, czyli robimy tak 72 w tym przypadku, 172, 152 i to są dwie opcje, jakie moglibyśmy zrobić. Dobra, przywołałem tam armor standa, armor stand tam stoi, o w oddali widzimy, zaaktywował nam tutaj redstone'a, redstone się zapalił i przeniosło nam dalej do TP, teleportu. Dobra, no tutaj mamy akurat bardzo podobną sytuację, taką samą nawet. Ja myślę, że autor mógł się pokusić tutaj o przesunięcie tego w inne miejsce chociaż, bo tutaj mamy dokładnie taki sam efekt. Stajemy w tym miejscu i możemy albo zrobić tak, TP małpa P, a nawet bez tego małpa P, tylko po prostu wpisać koordynaty, czyli z teleport siebie, teleportujemy się o dwie kratki w tą stronę lub tak samo jak wcześniej, we wcześniejszym przypadku to było 42, bo dodajemy 2 do osi X, 172, 152, teleportujemy się tutaj o dwie kratki do przodu. I przeteleportowaliśmy się na płytkę, która nas przeniosła właśnie do następnego etapu, gdzie mamy give. I tutaj z give jest, znaczy no, na tej samej zasadzie w sumie, ale tutaj musimy zrobić jedną rzecz. Musimy dać sobie jakikolwiek przedmiot. Dajmy sobie dla przykładu stone, bo stone jest takim najbardziej uniwersalnym przedmiotem. I teraz wiecie co, czy ja trafię za pierwszym razem? Nie trafiłem. <laughs> Tak jak myślałem. Dobra, to spróbujmy jeszcze raz. O, i trafiłem. Widzicie, musimy po prostu dobrze rzucić pod dobrym kątem tym klockiem, żeby on tam wpadł sobie. Set block.
Czyli musimy przywołać sobie, a raczej nie przywołać sobie blok, tylko tutaj postawić blok za pomocą komendy. Moglibyśmy to zrobić za pomocą piasku, ale ja bym to pokombinował, słuchajcie, ja bym to pokombinował trochę i ja bym zrobił tak. Postawimy pochodnie w tym miejscu, nad pochodnią postawimy piasek, piasek spadnie na pochodnie i upadnie nam na ten klocek. Dobra, musimy policzyć, to jest tak, raz, dwa, trzy i jeden w górę. Czyli my postawimy set block za pomocą komendy set block, zrobimy set block i tutaj tak, najpierw w osi X 3 do przodu było, 1 do góry w osi Y i tutaj postawimy sobie najpierw torch, czyli pochodnie. Super, udało nam się w idealne miejsce postawić to. I teraz następną rzecz musimy zrobić wyżej blok piasku, który spadnie, rozbije się o pochodnie i jeśli dobrze wszystko się potoczy, to spadnie po prostu na półpłytkę, która jest gdzieś w okolicy. Uwaga, dajmy dwie kratki wyżej. Spadł i upadł na półpłytkę, dokładnie tak jak widzieliście. Płytkę naciskową. Ukośnik fill. I co my mamy zrobić? Mam się pozbyć tego redstone'a, jak tutaj rozumiem, tak? To chyba w ten sposób, bo nic innego nie widzę tutaj w okolicy, żeby cokolwiek tutaj było. Dobra, no to musimy obrać sobie miejsce, gdzie się znajduje ten blok redstone'a przede wszystkim. Tutaj mamy towards positive x, jak już tutaj przed chwilą mówiłem o tym w przypadku pierwszego obiektu. Tutaj się obracamy, to jest towards positive z, nie? I to jest najlepsze, żebyśmy zaczęli od tego rogu, bo będziemy tylko i wyłącznie dodawali sobie. Żeby obrać ten pierwszy róg przy komendzie fill, musimy sobie zaznaczyć w takim razie w osi Z, czyli mamy X, Y, Z. Przy Z dajemy 2 i to jest to miejsce, ten pierwszy redstone block i tamten ostatni to ma 5 na 4? Tak, to jest 5 na 4. Więc żeby całe tutaj sfilować, musimy zrobić tak. Najpierw, oj czekajcie, najpierw tą samą komendę. O matko, zróbmy tak, żeby ona sięgała o 3 kratki w lewo, bo widzicie, tutaj jest raz, 2, 3 i 4, czyli 3 kratki musimy dodatkowo dodać sobie w osi positive X i w osi Z musimy dodać sobie, tutaj jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, czyli zapisujemy 6 i do tego musimy dopisać powietrze. Dobra, udało się, czyli zniknęło nam całe to redstone'owe coś i odblokował się jakby za pomocą negacji tutaj ten repeater, który aktywował nam command bloki. Dobra, bardzo fajne. Jaka to była komenda? Time, tak? To było time? Tak, mam nawet na czacie napisane ukośnik time. Ale co ja mam zrobić? Mam tutaj w sensie coś aktywować. Jest tu jakiś... O, proszę bardzo. Widzicie, tutaj mamy aktywator, jak to się nazywa? To się nazywa... Jak to się nazywa? Light detector? Nie, czekajcie. Chyba, no czujnik światła. W każdym razie on wykrywa, jaki jest poziom światła w tym momencie. Dobra, no to nie wiem, co spróbujemy. Najpierw time set 0, nie? Time set 0. Nie, to nie to. No to dodajmy w takim razie trochę więcej. Dajmy może 3000.
Może ma być południe? 6000. Wiecie, co jest najzabawniejsze? Jak mamy ten czujnik światła, on reaguje nam na różne poziomy światła, różną długością jakby tego, różną długością sygnału redstone. To też jest taka fajna sprawa. Może noc tutaj ma być time set 15 tysięcy. Tak? O! Gratulacje! To już takie krótkie? Ej, no słuchajcie, jak już przysyłacie taką mapkę, to postarajcie się, żeby była chociaż trochę dłuższa, no bo ja bym chciał nagrać z tego naprawdę fajny, długi odcinek, a tutaj <laughs> to trwało całe 5 minut. No to tak... Dobra, wiecie co? To ja zrobię tak, przede wszystkim... O, tam mamy nasze pomieszczenia. Spoko, ja bym podleciał i zobaczył, jakie tam komendy były zastosowane. Zróbmy sobie Game Mode 1 przede wszystkim. Game Mode 1 i chodźmy na górę. Dobra. To w ogóle wioska, patrzcie obok wioski. Ile krówczaków. Czemu te krówczaki mają jakieś celowniki? O co tutaj <laughs> chodzi? Co to jest grane? Aha, słuchajcie, ja to rozumiem. Bo tutaj mamy włączone to pokazywanie hitboxów tak jakby. Czemu ta krowa nie patrzy na mnie za wszelką cenę? Ona ma taki celownik, widzicie? Ona jest jednorożcem. Wszystkie te krowy są jednorożcami. Może z bliska tego tak nie widać, ale z daleka jak spojrzymy, to rzeczywiście widać, że to są przyczepione jakieś patyki. O, ja nie mogę, ale ciekawe, ciekawe. I wiecie co? To się aktywuje komendą właśnie, nie komendą, tylko jak przytrzymamy F3 i naciśniemy B, to wtedy nam znikają hitboxy. I jak włączymy sobie to z powrotem, to znowu są widoczne. Hitbox to jest obszar, jaki zajmuje w realnym świecie mob. Na przykład wobec gracza też jest, jak widzicie, to jest takie pudełko i dzięki temu możemy zobaczyć, że gracz mieści się pomiędzy dwoma płotkami, a nie tylko pomiędzy dwoma blokami. Jak stanę pomiędzy dwoma blokami, to widzicie, że mam jeszcze trochę przestrzeni obok siebie i że mógłbym coś jeszcze tutaj postawić tak jakby, nie? To jest taka całkiem ciekawa rzecz. Dobra, chodźmy my już zatem do tego, do góry. Zobaczmy tutaj, co tutaj były, jakie komendy tutaj zostały użyte. Strasznie wysoko to było, kurde. Ale te celowniki strasznie to wygląda, strasznie śmiesznie to wygląda, widzicie? One tak jakby wskazywały na coś. Śmieszne, całkiem śmieszne. Dobra. I najpierw tak, to jest pierwszy etap. Tak, tutaj przywołaliśmy Armor Stand. Mogliśmy przywołać dowolnego entity tak naprawdę. Tutaj Armor Stand nas nie ogranicza do niczego. I komendy, jakie się wykonywały, to przede wszystkim teleport, title, czyli to, co nam na ekranie wyświetliło TP. To wiecie co, zrobimy to może tak, żeby nas nie teleportowało. Jakby to zrobić? Wiem, jak to zrobić, żeby nas nie teleportowało. Wiecie co, tutaj o po prostu zniszczę i położę jeszcze raz redstone. I teraz wyświetla się TP i title się nie wyświetliło. No nic, no trudno. <laughs> Dobra, no w każdym razie na ekranie wyświetla się title. Bardzo fajny, prosty zapis. Jak ktoś chce zobaczyć, to odsyłam was do filmu, który w tym momencie znajduje się w karcie i jak robić takie właśnie tytuły na środku ekranu. Też fajna sprawa. No i w kolejnych chyba jest dokładnie taki sam zestaw. Tutaj jest teleport do drugiego etapu. Tutaj mamy title give, czyli daj. Tutaj rzucaliśmy sobie Tak? Nie, nie, tutaj był teleport, tu musieliśmy się teleportować. A w następnym tutaj musieliśmy sobie rzucić jakimś przedmiotem i ten przedmiot właśnie po rzuceniu teleportował nas tutaj. Tutaj pojawiliśmy sobie pochodnie na to piasek, piasek spadł i nam to aktywował. I tak samo wszystko jest na prostym redstone. Widzicie, jaka to jest prostota w zrobieniu takiej mapki? Wystarczy znać trzy komendy. Tutaj nie ma nic poza teleportem, poza title i poza tellraw, czyli komendy, które są potrzebne nam do wyświetlania napisów na czacie. Te napisy jak na przykład ukośnik TP, czy ukośnik fill, czy na przykład na środku ekranu, jak to title się tutaj pojawiało. Dla przykładu, wiecie co, ja to zrobię tak, always active, o widzicie, ukośnik fill, to się pojawia właśnie za pomocą tej komendy i jak już mówiłem, macie w karcie link do tego filmu, jak ktoś chce zobaczyć. Tutaj mieliśmy co? Aha, tutaj mieliśmy redstone bloki i tutaj była zastosowana negacja, to jest jedna jedyna różnica w tym wszystkim. Tutaj był repeater, który zasilał pochodnie, pochodnia się nie świeciła w tym miejscu, bo były zasilone te redstone'y. Zgasiliśmy te redstone'y, pochodnia się zapaliła i zasiliła nam te command bloki, które są tutaj. No i wykonało się tak samo jak w poprzednich przypadkach to, że nas przeteleportowało. I tutaj jest ostatnia rzecz, która mnie najbardziej interesuje, czyli właśnie ten Daylight Sensor, bo jak widzicie, tak jak mówiłem, on ma w zależności od tego, jaki jest poziom światła, on świeci na różną długość. I zróbmy na przykład tak, time set 12 tysięcy. To jest taka popołudniowa pora i będziemy do tego dodawali na przykład po 500 albo nawet po 250, wiecie, po 250 tików. I widzicie, tutaj już zaczyna gasnąć powolutku. Jeszcze się pali ten ostatni. Jeszcze się pali teraz, a teraz już powinien gasnąć. Tak, i on Aha, w ogóle, <laughs> słuchajcie, zapomniałem, że ten system dalej był aktywny. No w każdym razie chodzi o to, że w zależności od czasu, jaki mamy w tym momencie na naszym świecie, mamy różną długość sygnału redstone od właśnie Daylight Sensora. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał, jeśli chcecie oczywiście więcej takich odcinków. Ponadto przypominam wam o tym, że możecie przysyłać wasze mapki na maila, który jest w opisie podany, to jest kontakt.wcaleniezio@gmail.com. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć!